Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego znowu byli wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zanim święty Łukasz w Dziejach Apostolskich powie, jak żyła wspólnota chrześcijan, zanim powie, jak wspólnie się dzielili, jak nie cierpieli niedostatku, jak wszystko mieli wspólne, zanim to wszystko powie, to powie jedną bardzo ważną rzecz, którą usłyszeliśmy na początku dzisiejszego pierwszego czytania. Święty Łukasz mówi, że jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. Jeden duch i jedno serce ożywiały wszystkich, którzy uwierzyli. Kiedy dzisiaj czytamy te słowa, możemy zapytać się, jaki duch ożywiał chrześcijan? I kiedy zadamy sobie to pytanie, to myślę, że odpowiedź staje się bardzo jasna. To duch Boga, duch zmartwychwstałego, to duch Jezusa Chrystusa. To Duch Święty był tym, który ożywiał wszystkich chrześcijan. Duch Święty jako tchnienie życia był tym, który rzeczywiście ożywiał, rzeczywiście dawał życie wspólnocie chrześcijan. Oczywiście zapytamy też, jakie serce ożywiało chrześcijan. Jakie czy kogo serce staje się źródłem życia pierwszych chrześcijan? Kiedy zadajemy to pytanie, to pewnie myślimy o tym sercu, które zostało przebite na krzyżu. O tym sercu, które zostało otwarte dla człowieka właśnie na krzyżu. Myślimy o, o sercu Jezusa Chrystusa. Właśnie to serce staje się źródłem życia. Właśnie to serce przebite na krzyżu staje się źródłem łask. Jeden duch i jedno serce ożywiało wszystkich chrześcijan. Chrześcijanie, którzy gromadzą się we wspólnocie, żyją i są ożywiani łaską ducha i łaską miłości, która płynie z serca Jezusa Chrystusa. Drodzy, jeśli chrześcijanie są ożywiani Duchem Świętym i sercem Chrystusa, to w tej wspólnocie, w której żyją, realizuje się ideał miłości, o którym pisze święty Jan w liście, który odczytaliśmy dzisiaj. I święty Jan pisze o tym, że każdy, kto miłuje tego, kto daje życie, każdy, kto miłuje tego, kto daje życie, miłuje tego, kto życie od Boga otrzymał. Zobaczcie, że każdy, kto miłuje Boga, miłuje tego, kogo Bóg miłuje.
Każdy, kto miłuje Pana Boga, miłuje człowieka, którego Pan Bóg miłuje. Każdy, kto miłuje Pana Boga, miłuje tego, kto żyje miłością Boga, czyli tego człowieka, który żyje łaską Pana Boga, przyjmuje ją do serca, ale również chrześcijanie, którzy miłują Boga, miłują tych, którzy miłością Pana Boga nie żyją. Miłuje tych, którzy są daleko od Pana Boga. Więc we wspólnocie chrześcijan dokonuje się ten ideał miłości Boga i bliźniego. Człowieka, który żyje miłością Boga i tego człowieka, który nie żyje miłością Pana Boga. Chrześcijanin jest ten, który miłuje tych, którzy Pana Boga nie widzą, nie, nie znają, czy też nienawidzą, czy nie przyjmują do swojego życia. Dlatego chrześcijanie modlą się za tych, którzy są daleko od Pana Boga, którzy są nieprzyjaciółmi wręcz Pana Boga. Drodzy, do miłości właśnie Pana Boga i człowieka, która wyraża się we wspólnocie chrześcijan, prowadzi pewna postawa. I o niej też dzisiaj usłyszeliśmy zarówno w Dziejach Apostolskich, jak i w liście. W Dziejach Apostolskich jest mowa o tych, którzy uwierzyli. I Jan też mówi w liście, że ci, którzy wierzą, realizują ideał życia chrześcijańskiego. I zobaczcie, drodzy, jak ważna jest postawa wiary w życiu chrześcijanina. Jak ważna jest nasza wiara w realizacji tego ideału, który Pan Bóg nam też daje, realizacji miłości. Jak ważna w naszym życiu jest wiara. Jak decydująca o życiu wspólnoty chrześcijan jest wiara. Tam, gdzie jest wiara, tam jest miłość. Tam, gdzie jest wiara, tam człowiek, jak słyszeliśmy, nie cierpi niedostatku. Tam, gdzie jest wiara, tam jest świadectwo spotkania ze zmartwychwstałym. I tam, gdzie jest wiara, jak mówi dzisiaj Jan Apostoł, przykazania nie są ciężkie. Wiara czyni to, że przykazania, wypełnienie przykazań nie są ciężkie przykazania. Z drugiej strony możemy zapytać, co się dzieje, kiedy brakuje wiary. I zobaczcie, drodzy, czy, czy nie jest tak, że kiedy brakuje wiary, to zaczyna brakować miłości. Kiedy brakuje wiary, to wkrada się w nas egoizm, taki egocentryzm, takie zapatrzenie w siebie. Kiedy brakuje nam wiary, to brakuje nam przebaczenia, to w naszym sercu jest nienawiść, pycha. Kiedy brakuje nam wiary, to mamy taką postawę samostanowienia. Sami dla siebie i to jest to samostanowienie. Istniejemy dla siebie.
Zobaczcie, czy nie jest tak, że kiedy brakuje wiary, to bardzo koncentrujemy się na tym, czego nie mamy. I wówczas wchodzi jakieś poczucie krzywdy, często jakiejś zazdrości, poczucie niedostatku. Kiedy brakuje nam wiary, rodzi się w nas jakaś podejrzliwość wobec drugiego człowieka. Kiedy brakuje nam też wiary, to mamy taką postawę chęci ubezpieczenia się na wszystkie sytuacje, na wszystkie możliwości, na wszystko, co by mogło nas spotkać. Kiedy brakuje nam wiary. Kiedy brakuje wiary, myślę, że to często też doświadczamy, to wówczas rzeczywiście doświadczamy, że przykazania są ciężarem. Kiedy brakuje nam wiary, to mamy taką postawę często narzekania, bo musimy, jakiegoś takiego uciemiężenia przez Pana Boga. Kiedy brakuje nam wiary, to mamy takie poczucie, że Pan Bóg nieustannie i ciągle od nas wymaga i że ciągle więcej i że musimy ciągle stawiać czoła jakimś tam wymaganiom. Mamy takie poczucie braku wolności, tam gdzie brakuje wiary. Więc zobaczcie, drodzy, jak, jak ważna jest postawa wiary, postawa umacniania wiary. Kiedy dzisiaj patrzymy w to święto miłosierdzia na siostrę Faustynę, to myślę o niej jako o tej, która, którą ożywiało rzeczywiście jedno serce. Wystarczy spojrzeć na obraz i wiemy, które serce i jakie serce ożywiało się, świętą siostrę Faustynę. To było serce Jezusa. I myślę o tym, że jeden duch ożywiał też ją jako siostrę zakonną. Tym duchem ożywiającym ją był duch Jezusa Chrystusa, duch zmartwychwstałego. Siostra Faustyna pod natchnieniem ducha czyni wszystko to, co czyni. I skoro tak jest, to, to myślę o tej siostrze Faustynie jako osobie takiej głębokiej wiary. O osobie, która miała głęboką wiarę. I ta głęboka wiara przejawia się w konkretnych bardzo postawach. Siostra Faustyna, czyli wiara siostry Faustyny przejawia się przede wszystkim w postawie miłości Pana Boga i człowieka. Siostra Faustyna jest tą, która, jak wiemy pewnie, z wielkim oddaniem, takim poświęceniem, pokorą, przebaczeniem i posłuszeństwem tak na co dzień się kieruje. To jest przejaw wiary siostry Faustyny. Siostra Faustyna też widzę jako osobę głębokiej wiary, bo, bo żyła tym, co miała. Nie myślała o tym, czego nie ma. Nie myślała o tym, czego jej brakuje. Żyła w takiej wielkiej prostocie, taką pracowitością. Nie miała w sobie takiego poczucia krzywdy, nie miała w sobie poczucia zawodu, jakiegoś poczucia braku zaufania. To jest postawa osoby głębokiej wiary. I jak myślę o siostrze Faustynie jako osobie wiary, to myślę o tej, która z taką lekkością wypełnia przykazania. O takiej osobie, która Nie dlatego, że to by ją nie kosztowało to, bo ona bardzo wiele wysiłku wkładała, żeby wypełniać przykazania, ale wypełniała je z taką lekkością w sercu. Te przykazania nie były dla niej ciężkie, nie były dla niej ciężarem. I jest to przejaw tego, że siostra Faustyna była osobą głębokiej wiary. Chcielibyśmy dzisiaj patrzeć właśnie na, na Faustynę jako tą, tą, która wskazuje nam drogę wiary, tą, która nam pokazuje, jak być człowiekiem wiary, jak umacniać tą wiarę. Niech siostra Faustyna będzie nam też przewodniczką taką i, i pokazuje nam właśnie, jakie postawy w naszym życiu będą postawami człowieka wiary. Na koniec chciałbym przytoczyć modlitwę siostry Faustyny, modlitwę do Ducha, Duchu, który ją ożywiał. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w mej duszy stale przez swą łaskę Bożą. Niech tchnienie Twoje rozprasza ciemności, a w Twym świetle dobre uczynki się mnożą. O Duchu Boży, Duchu miłości i miłosierdzia, który wlewasz w me serce balsam ufności, Twa łaska w dobrym mą duszę utwierdza, dając jej moc nieprzezwyciężoną stałości. O Duchu Boży, Duchu pokoju i radości, który krzepisz me serce spragnione i wlewasz w nie żywy zdrój Bożej miłości i czynisz ją do walki nieustraszoną. O Duchu Boży, najmilszy gościu mej duszy, pragnę z mej strony dotrzymać Ci wierności. Jak w dniach radości, tak w cierpień katuszy, pragnę zawsze żyć w Twej, Duchu Boży, obecności. Chciejmy jak siostra Faustyna żyć Duchem Boga, żyć w Jego obecności każdego dnia naszego życia, w tym wszystkim, co nas spotyka. Budujmy naszą postawę wobec drugiego człowieka i Pana Boga właśnie jak na, na naszej wierze, umacniajmy tą naszą wiarę właśnie łaską Ducha Świętego.